Cholera. Moja ręka. Nie wytrzymam tego.
Mogło być gorzej. Przynajmniej żyjesz.
Właśnie, chociaż teraz już jesteś tylko bezużyteczną pokraką.
Jedno muszę ci przyznać. Potrafisz być bezwzględny. Poświęciłeś mnie, żeby zabić wroga.
Nie było innego wyjścia.
Sranie w banie.
Czas ucieka, Blade. Pixie mnie zabiła. Pozwolisz, żeby uszło jej to na sucho?
Masz szansę naprawić błędy.
Zabij cholerną wiedźmę! Spal ją! <laughs>
Ej, zaczekaj chwilę. Powiedz mi jedną rzecz. Gdzie jest Pixie?
A ty to kto?
Nieważne. Gadaj. Gdzie Pixie?
Pewnie będzie to jutro wieczorem.
Dziękuję za pomoc. Miło z twojej strony.
Muszę przyznać, że sprytnie to wymyśliłaś. Może jednak nie jesteś taka bezużyteczna.
Promil na bank przyjdzie tu, żeby uratować tą dziewczynę, a wtedy zabijesz go osobiście. No chyba, że ja to zrobię.
Nie. Ostatnio ci nie wyszło, więc... Promila sam rozszarpie. Pamiętaj, że teraz najważniejsze jest, żeby otworzyć portal do Endu. Tylko tam mogę się przemienić.
Spokojnie, mistrzu, to tylko kwestia czasu.
Zaczekaj. Musimy pozbyć się intruza.
Sama mam go zabić?
Jest bój.
W skrócie, właśnie tak tu się znalazłem. Ech.
Przy odrobinie szczęścia może promil nas stąd wyciągnie.
Mała szansa.
Racja, nawet mi nie potrafił dokopać.
Jest fatalnie. To nie byle kto. Promil nie da rady ich pokonać w pojedynkę. Obawiam się, że to już może być koniec.
Dobra, tyle pereł powinno wystarczyć. Mieliśmy farta, że nie było strażników. Dobra, teraz pozostaje tylko zdobyć trochę płomiennego proszku, ale spokojnie, wiem gdzie go szukać.
Jak to? To perły nie wystarczą? Kurde. Zależy mi na czasie.
Oj, promil, spokojnie. Trzymajmy się planu. Z proszkiem szybciej ją znajdziemy, chodź.
No mam nadzieję.
It's a secret.